czternastego lipca tysiąc siedemset czternastego roku w tak zwanej Wielkiej Wojnie Północnej, w bitwie o Wyspy Alandzkie, flota rosyjska pokonała znacznie silniejszą flotę szwedzką. Wielka Wojna Północna toczyła się w latach tysiąc siedemset do tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego pomiędzy Królestwem Danii i Norwegii, Rosją, Saksonią, Prusami, Hanowerem i Rzeczpospolitą Obojga Narodów z jednej strony, a Szwecją z drugiej. Znaczna część walk toczyła się na terytorium Rzeczpospolitej. Wyspy Alandzkie, położone między Finlandią a Szwecją, były ważnym punktem sporu w tej wojnie. Rosja chciała przejąć kontrolę nad tym obszarem, aby zabezpieczyć swoje interesy w regionie Bałtyku. W bitwie o Wyspy Alandzkie rosyjska flota pod dowództwem Piotra Wielkiego pokonała flotę szwedzką. Zwycięstwo miało kluczowe znaczenie dla Rosji. Rosjanie obsadzili wyspy i umocnili swoją obecność na Morzu Bałtyckim. Wielka Wojna Północna zakończyła się podpisaniem pokoju w Nystad, w wyniku którego wzrosło znaczenie Rosji, a Szwecja utraciła status europejskiego mocarstwa. Spór o Wyspy Alandzkie nie zakończył się wraz z bitwą. W późniejszych latach wyspy kilkukrotnie przechodziły z rąk do rąk, a ich status prawny był przedmiotem wielu negocjacji. Ostatecznie po pierwszej wojnie światowej Liga Narodów przyznała Wyspy Alandzkie Finlandii z zastrzeżeniem, że szwedzka kultura, język i autonomia wyspiarzy będą chronione.